Także halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku, odcineczku z Lipinek V cztery. W dzisiejszym odcinku jest to odcinek numer siedemdziesiąt dziewięć, jest godzina jedenasta. Dzisiaj sobie kupuję yy, czas na piętnaście. Kupuję sobie kulter. Zresztą wygląda bardziej jak wał, ale, ale to ma osiem i pół metra, także, także mnie to wystarczy. Jakie koła tylko? Te... No. E, te brzydkie są. Standardowy nie. T, A W, dobra, kup. piętnaście tysięcy. Nakupione przedmioty możesz odebrać w sklepie, dobrze. No idziemy tutaj do do Deutz-Fahra. Wiem, że Deutz-Fahr się mówi, ale no. Zacząłem pracować na polu numer dwadzieścia, na tym moim najnowszym polu. Drzewa obaliłem, pięki poobcinałem, tylko drzew jeszcze nie zwiozłem. Nie zdążyłem. Znaczy, no po prostu może nie tyle co nie zdążyłem, tylko chciałem mieć nagrany już ten. No i rozkładamy osiem i pół metra. To tym to będzie ubywać. Tym to nawet bym pociągnął, to te wały bym pociągnął nawet tym. Klasem. No. Jaka szerokość? Yy, Kontrol czy alt jest to było? To ma dziewięć metrów. Czekaj. No osiem i pół. Tak jak mówiłem, osiem i pół metra to ma. Objadę pierw sobie w koło to pole, żeby po prostu już mieć jakiś punkt odniesienia.
Raz koło nie zaszkodzi. Bo na końcu i tak będę musiał jeszcze jechać raz. Bo idealnie na całe to to nie jest szerokość w pole. Chociaż może... Nie. Cypel zostaje, taki mówiłem. Bo on po prostu zawsze zostaje. Czy dziewięciometrowy, czy osiem i pół zawsze zostaje. Nie biorę na cały, bo chcę po prostu pod nawigację sobie wyrównać. O i teraz jeszcze tutaj ten skos walniemy. I zaraz sobie puścimy navigation. W sumie to pięćdziesiąt pięć motogodzin można dzisiaj nabić. Później po tym polu jadę na sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt sześć i na końcu na to trzydzieści sześć, to takie duże. Pierw wziąłem te mniejsze pola na początku, że tu chyba będzie słonecznik nawet na tym. Dobra. Dobra, ja to zrobię już. Dwa, no to tu. Kurde. Tu się gdzieś przetnę, w środku. No i będę se, będę se tak jeździł w kółko, nie? Tak żeby trzydzieści minut było. No i teraz się zawinę i już tam ten cypel będzie wytalerzowany. Czyli w sumie to bardziej są wały niż talerzówka, ale... Ale dobra. Ważne, że robotę robi. I kulter ma już jeden przecinek sześć uszkodzenia. Zużycia, o może tak. Może dzisiaj się uda pięćdziesiąt pięć motogodzin nabić. Tego nikt nie wie. Zależy, jak długo będę jeździł. Tutaj dwa przejazdy. A tu ile zostało? Też dwa.
No i ładnie będzie. Wszystko stalerzowane. siedem minut. No. I powiem wam tak, że ten odcinek jest w niedzielę, czyli jutro. A ja go nagrywam dzień prędzej i jeszcze dzisiaj może, chociaż nie wiem, czy mi się uda godzinny nagrać dzisiaj, ale... Ale jakby się udało wieczorem, to czemu nie? A i patrz, zacząłem, zapomniałem wam powiedzieć, że krowa mi się rozmnożyła i mam trzy, już trzy krówki, nie dwie, tylko trzy. Kurdeczkę, kiedyś będę musiał oddać tą maszynę i po prostu kupić ją na własność, bo ona jeszcze nie jest moja. John Deere'em trzeba zjechać po wczorajszym odcinku. No i trzysta pięćdziesiąt godzin będzie nowa krowa. Chociaż troszeczkę krócej będzie, ale... No i teraz czterysta godzin już potrzeba na nową krowę. No właśnie, ceny mleka nie sprawdzałem ci. Bo może by dało radę wywieźć. Nie, nie da rady. A mleka mam już kurczę dwa tysiące czterysta, także no ładnie. No i dobra, i lecimy dalej z tym kul talerzowaniem. Na moje to są wały, bo to są wały. Bo to są naprawdę wały, no ale... No okej. No i dziewiąta minuta odcinka jest za dziesięć sekund, czyli... A ja dziewięć minut, no w sumie osiem. osiem, maksymalnie siedem minut. Najmniej siedem minut. Tutaj talerze, tutaj jeździłem z tym, z tymi wałami. Te wszystkie pola będą się stalerzować, także spokojnie. Te wały jeszcze będą miały robotę, a roboty umie. Wszystkie pola będą się ocapnąć. A przynajmniej Deutz będzie miał wtedy dużo motogodzin nabite, nie? Jak zaraz później jak będę tam sobie gdzieś klasem wapnował, a on będzie sobie już od początku z wałami latał, nie?
No i na polu numer sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć, na mapie wam pokażę. sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć będzie yy, słonecznik, tu będzie słonecznik i tu będzie słonecznik na tym. I będzie, czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery pola. No bo to będzie jako jedno tutaj, to, to wszystko to będzie jako, to wszystko to będzie jako jedno. A, czyli cztery pola słonecznika. Także to jest całkiem spoko. No i jeszcze dwa przejazdy i będzie zrobione. A sześćdziesiąt pięć mi tak nie pasuje za cholerę mi to pole. Ale nie przełożę tej drogi, no bo wtedy do mleczarni się nie dostanę, także... Że i tak źle, i tak źle. No dobra, dobra. No i teraz Alt E. I poczekaj, aż tu się wyprostuje. I sen nagram krótki. No i dawaj Alt X i ogień. W sumie nie przestawiam tej nawigacji, bo po co, jak dobrze chodzi. Mógłbym jeszcze przez trzydzieści trzy lecieć od razu, ale w tą stronę nie warto uprawiać, tą stronę, tą drugą będę uprawiał. Bo po prostu będzie więcej kręcenia niż, niż roboty, nie? W silosach nic nie ma na sprzedaż.
No nie ma. A jeszcze ten kawałek tam. O. Do góry. I na dół. Tak sobie jakoś to w koło będę talerzował. Jeszcze nie wiem jak, ale jakoś to będzie zrobione. Także nawigacji na razie nie wyłączam, bo zaraz ją będę używał. Może gdzieś od środka zacznę, o. Co ja tak w kółko, w kółko będę jeździł. Też dobry pomysł. Gdzieś tutaj. Za, zaraz się przed nim. Czekaj, jeden, dwa, trzy. I tutaj w tym. No, żeby po prostu mieć te trzy, cztery przejazdy w środku tutaj i wtedy tak, tak w kółko. Zobaczcie i to jeszcze. To, to będzie dobry pomysł, mówię wam. To będzie genialny pomysł. Jeszcze bym musiał dwadzieścia minut około jeździć, żeby wbić tą pięćdziesiątą piątą motogodzinę dzisiaj. Dobra wiadomość, bo jutro będzie sprzedaż koni. trzysta czterdzieści godzin nowa krowa. To jest dużo szybciej, bo jedna krowa daje mi dwieście godzin. Dała. No i to jest szybciej, szybciej, dużo. Bo kurczę, czekać sześćset godzin, a czterysta, no to jest różnica, nie? Jest... Powiem tak. Zaraz będzie czternasta. Czyli mamy około szesnastu minut. A tak dwadzieścia pięć, żeby było, nie? Talerzowanie. Te trzy pola wystarczą na odcinek, a tamte to mogę tylko sobie zacząć najwyżej.
A będę musiał później kombajn uruchomić, żeby jęczmień skosić i soję. Ale to będę musiał czas przewinąć kawałek. A i tam dwa jeszcze, jeszcze dwa przejazdy są. Czyli to zrobimy tak, tak, tak i tak, dobra. Wtedy już tylko ten clean mi tu praktycznie zostaje. No będzie jeszcze jeden taki normalny przejazd, a potem już tylko clean. Także nawet dobrze wymierzyłem to. Nawigacja rozłączona i... No. Także słonecznik będzie dobry rozwiązaniem, bo cena słonecznika jest dwa tysiące trzysta teraz. A była za dwa tysiące siedemset, także słonecznik można zarobić ze słonecznika. Może jutro cena mleka będzie dobra. Czy dwa tysiące trzysta jakby było, to bym pojechał na sprzedaż. No i lecimy dalej. osiemnasta minuta. No, w sumie można wbić. Chyba wbijemy to pięćdziesiątą piątą to godzinę. Zostało jeszcze może z pięć minut jazdy i będzie. Zgarniesz, zgarniesz całe idealnie. Normalnie ta nawigacja to jest coś pięknego, nie? Tak jak ja bym na oko jeździł, no to... To by tu pełno mijaków było. Znaczy, no może nie tyle mijaków, ale... No po prostu tak idealnie nie wymierzył. I później bym musiał dodatkowy przejazd robić na, tam może na kawa taki malutki kawałeczek. I to tak nie bardzo.
O! A wały bokiem szły. Teoretycznie mogę jechać jak nawigacja idzie, a teoretycznie nie muszę. Jeszcze czterdzieści pięć motogodzin i będzie stuwa. Także no przy tym, przy tych wałach trochę nabije sam motogodzin ten Deutz. Do, do siewnika sobie klasa zaczepię. Bo z klasem ten siewnik najbardziej mi pasuje. Kombajny mają tam, nie wiem, jeden ma chyba dziesięć, a drugi ma dwadzieścia cztery, coś takiego. Albo dwadzieścia sześć, nie wiem teraz. Ale ten John Deere sześć R ma chyba dziewięć motogodzin. A zresztą zaraz zobaczę. sześć R ma dziewięć i pół dokładnie, Claas ma trzydzieści jeden i siedem, ten ma pięćdziesiąt pięć, ten ma pięć i cztery, Kombajn ma dwanaście, a ten ma dwadzieścia sześć, no. Że tylko w jedną stronę nawigację będę używał, a w drugą sobie będę zjeżdżał sam. Także tak to wygląda. I cyk pyk nie będzie na raz, będzie na dwa razy. No i zakręcamy. I już trzecie pole na liczniku jest zaliczone. No to ja wiedziałem, że ja trzydzieści trzy nie zdążę zrobić, bo to ja wiedziałem, jaki to jest duży kawał pola.
A ja nie chcę mówić, ile on dziesiątkę będzie talerzował. Ale spokojnie, ja tam będę się drzewami zajmował, to, to, to tam nawet szybko pójdzie mu. czterdzieści litrów zostało jeszcze tylko paliwa, także... No, chłop na rezerwie już jeździ. Od dwóch odcinków. Ale co, no czasu nie ma zalać. Nie ma czasu wlać paliwa. Dobra, jadę zalać sobie to paliwo. I będzie pełny zbiornik. Dobra, idzie. Licznik do góry to najważniejszy. Jak tam stan krów? sto procent, trzysta czterdzieści godzin, dobra. Kurde, litra mi zbrakło, ale dobra, nie będę już tego litra dolewał, bo to, bo to bez sensu. I ogień. A ja to tylko na odcinku dwa poprzeczniaki se zrobię i skończę. No bo ja sobie to stalerzuję po odcinku. Dobra, także ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnego. Do następnego odcinka, cześć.